Witajcie moi kochani, z tej strony Kusso Bxl. Witajcie w moim 14 bodajże parcie z serii Przygód z Margonem. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dojść na Renegata. To jest Tytan, 101 poziom, z niego bardzo fajne rzeczy latają. No to zaczynam drogę. Drogę zaczynamy od Tuni. No to Tuni się zaczyna. Czekajcie chwilkę, zainstaluję sobie Gracz Herosów. Procentownik. Eku. Margo Pogromca najważniejszy. No, F5 i zaczynamy. Dobra. Zaczynamy od Tuni. Idziemy tutaj w tą mapkę w górę, Lazurowe Wzgórze. No to może wam opowiem, co się ze mną działo w szkole, jak było piątek. Mam taką fajną nową zabawę, że bierzemy tusze, wiecie, to do pióra, bo tu w Belgii nie piszemy długopisami, tylko piórami. Bierzemy od pióra ten tusz, robimy dziurkę i bierzemy dziurkę, robimy w tym, gdzie taka kuleczka jest, żeby kapało. Maczamy w kleju ten tyłek tego tuszu i bierzemy, rzucamy tak w górę na sufit. To fajnie kapie. A taki fajny zrobiliśmy naszej nauczycielce matematyki, bo ona tak gruba krowa jest. Zrobiliśmy taki malutki prezent, że przykleiliśmy ją do ławki. Znaczy nie do ławki, tylko do tego krzesła, co ona tam na nim siedzi. Bo się potów nie kupiłem, tu nie byłem. No. Wchodzimy tutaj do, jak się nazywa? Chata bandytów. Oj, gdzie... Czekajcie, pogubiłem się. Czekaj, może do niego trzeba iść? Nie. Czekajcie, bo też tutaj pierwszy raz jestem. Ale zaraz coś tutaj wykombinujemy. A może... Czekajcie, czekajcie. Tutaj się wchodzi. Piwnicy. Do piwnicy się idzie. Chyba. Tak, do piwnicy. I wchodzimy tutaj do tego fajnego worka. To tu jest, patrz, ukryte przejście. No to jest... O! Uszkodzone buty O. Dostrzega, że regałem niewielkie zakamuflowanie przejście do jakiegoś pomieszczenia. Schody prowadzą w dół. Co robisz? Odsunąć się schody w dół. No. I widzicie. O, Uni. Ha. Ale fajne. Ale też nie możemy go podnieść. Szkoda też. Ach. Tutaj się Renegat respi, to pokażę wam drogę, jak tam się idzie, bo tu trzeba taki fajny labirynt przejść. Zaraz zobaczymy tutaj, jakoś da radę dojść. Góra tutaj tego. Idziemy tędy.
No. No to w szkole, sorry, tak mało nagrywam, ale nie mam jak i kiedy za bardzo czasu. Nie tutaj. Tu na Renegata on ma 101 poziom, to możecie spokojnie na niego przychodzić. Bo fajne dwie legi z niego latają, czy nawet trzy. Dobiłem sobie ten 91 poziom, żeby tu mógł wejść, bo od 9 tu się można wejść, ale dobra. Się też chciałem, miałem taki fajny sen, że Renegat się zrespił i na solo go pocisnąłem. Śmieszny jestem, bardzo wiem, dziękuję. O, elita jakaś. To też fajny za... Ej, to jest... Kurde. Nie tutaj wbiłem, nie w to pomieszczenie. A fajnie byłoby teraz Renegat był. To by było super, normalnie. Kurde. Nie można to jakoś przejść. Co jest? Czekajcie, źle poszedłem, mi się zdaje. Ty. Czy może odtąd pójdziemy? Tutaj tak. Ale przejście w ogóle. A tutaj jest przejście górą. A tutaj by trzeba było przejść. A tędy. Jak tu wejść to? Tutaj. Ale tu jest. A nie, nie jest. Ale zaraz czekajcie, zobaczymy. Nie, tu jest zablokowane. Czekajcie, ja zaraz przejdę tutaj do tej elity, się zaraz z wami spotkam, bo będzie długi filmik. Dobra, już chyba wiem, jak się tam idzie. Tu idzie się tędy. Tak, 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 tak. Dół. Tutaj. Nie, no też nie. Ludzie, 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 czekajcie, czekajcie. Tam koło tej elity się jeszcze raz spotkam. Aha, dobra, już mam, patrzcie. Tutaj się tak powinno przechodzić, a ja tego taki głupi, dobra. Idziemy dalej. Dobra, idziemy tak. Teraz nacisnę E. Tutaj, dobra, już wiem, jak się powinno dojść. Tak między innymi. Nie tutaj. Zachak też nagrywał film, jak do niego dojść, zaatakował mnie ciul jeden. Dostanie takie baty, że się posra. Patrzcie. Nawet jednego ciosa mu dałem zrobić. E. Tutaj się przechodzi. Dobra, idziemy. O, ser rozbójnik jest nawet. O ludzie. Ludzie, ludzie. Tu na rynę. Dobra, źle poszedłem górą. No jeszcze gorzej będzie tutaj wrócić, znaczy wrócić do miasta, bo nie będę na nim stał przez nie wiadomo ile. Kolega mnie zawoła, jak będzie. Dobrze, idę. Jeszcze dalej. Może jakiś ten kufer się otwiera, czy nie? Nie, się nie otwiera.
Zacząłem mówić, że miałem taki fajny sen i solo gubiłem. Mam tak, siedzę w Polsce, bo ja tutaj w Belgii chodzę do polskiej szkoły i mam takiego, siedzę koło takiego, co ma taką wielką czuprynę. I siedzę koło niego i on taki coś. A gdzie mój długopis? Ale on tak fajnie to powiedział, że śmiesznie. No. Potem, dobra, dałem mu długopis. A pani ten. Potem na druga lekcja. A ja przyszedłem, pani mówi, żeby coś zanotować, a on, ale ja nie mam kartki. Ja dałem mu kartkę. A gdzie mój długopis? Mój długopis normalnie zgubił. Ktoś tam mu jeszcze pożyczył. Trzecia lekcja. Oj, przepraszam, nie wiem, gdzie twój długopis. Nie, ale taki jest denerwujący, ale dobra. To powiem wam kiedy indziej całą historię. Dobra, to tutaj się respi Renegat. Jakbyście szukali go. Zapraszam was do kolejnych filmików. Cześć.